Witam. Dzisiaj chciałem Wam pokazać następny gadżet, który tu zakupiliśmy. Jest to uchwyt na telefon do samochodu. Jak to widać, jest to do Xperii Z dwa. Może i pasować do Z trzy, mi się wydaje. Ale ja zakupiłem do swojej Z dwa. Także zobaczymy, co tu mamy w tym pakiecie. Ja już to rozbierałem już dzisiaj. To nowa paczka. Oj kurwa, jak chcę wyjść. Uparte. Uparte, bo chińskie. No jak to widać, w przesyłce mamy o, to nie różne gadżety. Tu mamy przystawkę na przystawkę. Można to odkleić, przykleić na deskę. Wtedy można tą przystawkę przysadzić do tego. Tu widać, przystawka jest duża, sztywna. Można ją też tu widzę ustawiać. Tej we w te. To tu i to jest, a to jest kulka, żeby się ruszało, jak to widać, nie? No, to jest tyle. E, kabel, jak to kabel pod U S B. <clears throat> Kabel, no, może metrowy jest, przydałby się dłuższy. To wiadomo, zapalniczka zawsze jest tam dalej. Także mamy kabla tyle. Niecałe dwa metry. Yy, wejście pod zapalniczkę. Do zapalniczka gniazdo mamy też takie. Widać bardzo ładnie. Fajny, fajny plastik, taki ślizgi. Dwa U S B. Także możemy kabel sobie bezpośrednio tu wpiąć. Drugi jeszcze. Fajny. Następny gadżet to jest... A, to można do wentylacji. Jak tu widać, mamy wentylację w samochodzie, te kratki. To możemy to też wpiąć. Są blaszki, nie wiem, można je rozszerzyć. Można, można je rozszerzyć. Wtedy na przykład jak w to zakładamy, o, przesuwamy, mamy tylko takie coś. Tu jak widać jest cały ten uchwyt, który wkładamy telefon. Tu jak widać są te bolczyki, które ładują. Jest ten magnesowy, który ładuje telefon. Fajnie się reprezentuje, fajnie wygląda, sztywne. Tu można sobie rozmiar telefonu ustawić. No wiadomo, że taka wielka Xperia nie będzie, ale gdzieś taka. Blokujemy.
No i co znów widzę tu, no to znów Made in China, tak? Nie wiem, czy widać, czy nie widać. Tu gdzieś piszę. O, może teraz będzie widać Made in China. Miało być angielskie, no ale wyszło, że raczej nie. Tu jest model napisany, że to Z dwa do telefonu Z dwa. Tu widzę, można też kabel sobie wczepić. Są takie różne, różne są takie, o, można sobie kabel tu wcisnąć. Też bardzo dobra sprawa, że na przykład kabel sobie wpinamy tutaj, o, cyk, pyk. E, uchwyt ten, co pokazywałem wcześniej, możemy go też tu zamontować. E, jakoś się go tam wciska. Może nie tą stroną? Może tą stroną? No coś kurde wejść nie chce. Jak to mówiłem, o, skoczył, jest dobrze. Tu możemy sobie ustawić. Tak to wygląda. Fajnie, z uchwycikiem. Cyk, pyk. Eee, jak to zademonstrować? No zaraz zademonstrujemy. Wezmę swoją Xperię, tylko musimy ją wyjąć, wiadomo, z pokrowca, bo w pokrowcu raczej ona tam nie wejdzie i to jest właśnie lipowe w tym. Także wkładamy Xperię. E, <clears throat> wkładamy tutaj, widać te bolczyki, które mamy tu. Musimy je wpasować w te bolczyki znów tam. Tak, no to po prostu bierzemy telefon, wciskamy tą stronę, której jest, są bolczyki. Tu sobie poluźnię, o, żeby się to ładnie trzymało. Dociskam telefon, dociskam też tu, tak żeby się też to fajnie trzymało, wciskane i tak dalej. I jak widać, no fajnie wygląda, fajnie, duży, piękny, fajnie, to jest też taki plastik obudowany. Fajne, tu widać mikrofonik mamy, tu przycisk mamy na wylocie, tu następny mamy też na wylocie, także żadne te łapki nie ściskają. No tu od karty już nam przycisła, ale kartę no to wiadomo, że tam nikt nie wyciąga. No i z tyłu, jak widać, kamera też jest na wierzchu. To też dużo ważne, bo nieraz możemy sobie coś nagrywać po drodze. <clears throat> Także jak widać, jakby to sprawdzić, czy działa. No to można by trzeba włączyć to do gniazdka. Także zaraz to rozłączę, podłączę do zwykłego gniazda. Zobaczymy, czy to będzie ładować. Zaraz się okaże. Wciskam, włączam i o, Jak widać, ładuje. Ładuje, jest dobrze. Czy nie ładuje? Ładuje, nie, ładuje, jest, jest. Jest to ładowanie. Także wyciągam telefon. Jak widać. Teraz go zblokuję. Tu wkładamy gdzie te dwie blaszki. Wciskam go. Od razu ładuje. No tak, ops. Upadło, ale odporne. Także jak widać, wkładamy gdzie te dwie blaszki. Telefon wpychamy. Coś się chyba źle, źle się chyba wpiął. O, bo tu klapka mi wypadła. Już jeszcze raz zademonstruję. Wkładamy telefon. Wciskamy. I nie działa. Także coś lipawo, mi się wydaje, te magnesy chyba łączą. Coś one tutaj się tak za jakby nie stykały. Spróbujemy jeszcze raz. O, działa. Działa, ale nie łączy. Także gadżet może fajny, ale do bani. Bo raz łączy, raz nie łączy. Teraz, teraz łączy. No, trochę będzie trzeba uważać na to, patrzeć, żeby łączył, nie łączył. Także jak widzę, taki sobie gadżet zakupiliśmy z takim dużym uchwytem. Bardzo fajna sprawa. Tak jak mówiłem, to jest przylept, który możemy wziąć tutaj, przylepić sobie w aucie na desce i sobie po prostu tak telefon postawić w takim pionie. Też fajny gadżet, też by można tak sobie zrobić. Jak to można jeszcze y, odwrócić tą główkę, jak widzę. O. I wtedy jakbyśmy dali na przykład w tą stronę, dali tak sobie na aucie, to też fajny gadżet. No i widzę, że znów się rozłączyło. Także, kurde, coś tu jest, coś tu jest nie tak. Nie zachęcam. Chyba że ktoś chce, no to już na swoją odpowiedzialność. Może jeszcze bardziej trzeba ścisnąć te widełki tu. Dociśniemy. Zobaczymy teraz. Telefon jest dopchnięty. Słabo coś to łączy, kurde. Takie jakieś mało wypuszczone są te bolczyki tutaj. No ale cóż, jeszcze raz spróbujemy wcisnąć. Oj, teraz to chyba za mocno bym wcisnął.
No i dalej nic tu nie, nie łączy. Także zakupiłem gadżet, ale nie jestem zadowolony, trzeba poprawiać, żeby to łączyło. Może na ruchach, na wstrząsach tego nie będzie rozłączać, no ale to trzeba już sprawdzić w aucie. Także dzięki za uwagę, no i życzę zakupu sobie takiego czegoś, takiej firmy trzy dwa jeden. Jak to widać, pudełko jak pudełko, wszystko w opisach wpisane. Tak wygląda, jakby miało to być zamontowane. Także dziękuję za oglądalność i do usłyszenia.